Tere hommikust, tłumacząc na język polski, dzień dobry po estońsku. Dzisiaj w końcu obchodzimy Dzień Języka Estońskiego, ale uwaga, nie z Estonii, a z Polski, konkretniej z Warszawy. Przyjechała do nas dzisiaj najbardziej wysportowana mama w Polsce, to fit mama Ewelina Krawczyk, która już czeka z naszym najmłodszym gościem programu przy naszym stole.
Moi drodzy, dziś w programie dowiemy się, czy Polacy wolą na weselu mieć DJ-a, czy może orkiestrę. Ale zanim do tego wszystkiego przejdziemy, to nasz program rozpoczniemy rozmowę z naszym gościem. Zanim ja również zaproszę Was na materiał, który przygotowaliśmy dla Was, to chciałam powiedzieć jedną prostą rzecz. Hakamy programi, czyli rozpoczynamy program.
To ćwiczenie jest rewelacyjne dla pupy, dla ud i oczywiście pracują nam tu ręce, a najbardziej zadowolony będzie maluszek. Stajemy w rozkroku, będziemy wykonywać przysiad. Pamiętamy, żeby kolana nie wychodziły za stopę, tylko równiuteńko, kąt prosty, pupa w dół i dzidzia do góry. Pupa w dół i dzidzia do góry. Haha. Uff, oddychamy. To jest bardzo trudne ćwiczenie, szczególnie jak dziecko jest ciężkie, ale za to bardzo skuteczne, bardzo dobre dla naszego ciała i dla naszego wyglądu. I hopsa, i hopsa. Troszeczkę łatwiejszą wersją tego ćwiczenia. Zaczęłam od trudniejszych, bo to zawsze lepiej sobie postawić wyższe wyzwanie. Łatwiejszą wersją będzie nie podnoszenie maluszka, tylko przytulamy go i zwyczajnie robimy przysiad. Hop, hop. Możemy go przodem bądź tyłem, jak nam wygodniej. Tak też jest bardzo dobrze. Hop. Oddychamy. To nie jest łatwe, to nie jest ciężkie zadanie, ale nic, co jest dobre, nie przychodzi łatwo i szybko.
Ze mną chyba najpiękniejsza i najbardziej wysportowana fit mama w mieście Ewelina Krawczyk i prześliczny, przystojny Anton. Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Ja tak na dzień dobry chciałam zapytać Cię, Ewelina, o to, jak można zadbać o sylwetkę z maluchem, bo ostatnio, w zeszłym tygodniu rozmawialiśmy o tym, że propagujesz różne ćwiczenia i teraz chciałam zapytać, które ćwiczenia to jest podstawa, które trzeba wykonywać z dzieciaczkiem.
Cześć. Dziękuję bardzo za tyle komplementów, bardzo mi miło i wzajemnie.
<laughs> Dziękuję.
Przede wszystkim musimy pamiętać o tych newralgicznych <laughs> naszych częściach, czyli uda, brzuch, pośladki.
Tak.
Wiadomo, że brzuch nam się, skóra na brzuchu nam się rozciąga, dzidziuś nas rozpycha od środka, więc warto skupić się na tych partiach. Ja uważam osobiście, że musi to być trening z obciążeniem, bo tylko dzięki niemu wzmocnimy i spowodujemy, że to nasze ciało wróci do dawnej formy, bo inne treningi będą troszeczkę za lekkie dla naszego organizmu, żeby go pobudzić do działania.
Mhm.
Dlatego ja wykorzystuję troszeczkę Antona. Jeżeli właśnie maluszek ze mną nie współpracuje, chce spać, a ja mam wolną chwilkę, to biorę butelki z obciążeniem albo mam w domu sztangę i też ćwiczę właśnie z obciążeniem. I to serdecznie polecam wszystkim kobietom. Nie należy się bać obciążenia, bo wielokrotnie moje klientki, jak pokazuję im sztangę czy obciążniki, mówią nie, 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 ja nie chcę wyglądać jak kulturystka, nie będę tego podnosić, nie chcę.
Tak, to prawda. Jest takie przeświadczenie.
Tak.
A powiedz mi, w jakim czasie po porodzie można zacząć ćwiczyć już?
Taki okres, no zależy, czy to jest cesarka, czy poród naturalny, ale należy sobie dać te 6 tygodni, żeby wszystko wróciło do normy, żebyśmy czuły się dobrze, żeby wcześniej tego nie robić. Ja też czekałam, żeby nie było jakiegoś krwotoku. Trzeba jednak dać sobie ten czas na odpoczynek, bo to jest bardzo duży wysiłek dla organizmu, poród.
Mhm. No tak.
No więc po takim czasie, właśnie po 6 tygodniach, można zacząć już ćwiczyć.
Mhm. A powiedz mi jeszcze, Ewelina, bo chciałam wrócić do tego, co powiedziałaś. Powiedziałaś o brzuchu i o udach. To są te najbardziej takie właśnie newralgiczne punkty naszego ciała, które najdłużej wracają do wcześniejszego stanu pierwotnego?
Tak, brzuch, uda, pośladki również. Zależy też, w jakiej byliśmy formie przed ciążą, czy ćwiczyliśmy i czy ćwiczyliśmy w ciąży.
Właśnie.
Mam klientkę teraz, którą przygotowuję do ciąży. I to się może tak wydawać, że do ciąży później urośnie mi ten brzuch.
Mhm.
To jest mylne. Trzeba ćwiczyć, ujędrniać ciało, żeby później to wszystko trzymać w ryzach.
Miało jak wrócić.
Tak jest. Ja w 9. miesiącu miałam zarys mięśni, bo my z Antonem ćwiczyliśmy, chodziliśmy na basen i ćwiczyliśmy również w ciąży.
Uuu. Mhm.
Wiadomo, że przed ciążą też, ale w ciąży nie należy o tym zapominać. Nie kładziemy się na kanapie, jesteśmy aktywne. To jest bardzo ważne.
No właśnie, jeszcze wróćmy znowu do tej ciąży, tak? Jeszcze przed porodem. To też trzeba chyba jeść tak odpowiednio zbilansowane posiłki, tak? Jakie posiłki, ile razy dziennie powinniśmy jeść, żeby dzidziuś był zdrowy, tak? I żeby dostawał wszystko, czego potrzebuje. No i żeby mama miała też energię.
W ciąży, tak?
Tak, w ciąży.
W ciąży przede wszystkim należy słuchać swojego ciała i nie odmawiamy sobie niczego. Wiadomo, że nie przesadzamy z czekoladą, nie wcinamy całej wielkiej. Jak mamy ochotę na coś słodkiego, jemy, tylko rozsądnie.
Mhm.
Mamy ochotę na makaron, no to zjedzmy pełnoziarnisty. Mamy ochotę zjeść pizzę raz na jakiś czas, wiadomo, że trzeba. Ja na przykład nigdy wcześniej nie piłam kefirów, natomiast w ciąży miałam ogromny apetyt na nie.
Mhm.
Później gdzieś doczytałam, że w tym okresie akurat rozwijały się kości u dziecka, więc to było potrzebne.
A.
Ja słuchałam siebie i też polecam, żeby kobiety w ciąży słuchały swojego organizmu i wiadomo, racjonalne, częste, regularne posiłki, zdrowe, wszystko gotowane, wiadomo, że może być grillowane mięsko, ryby, wszystko to, co jest najzdrowsze dla nas. Organizm w ciąży sam wie. Ja na przykład też wcześniej jadłam dużo kurczaka, w ciąży niekoniecznie, bo tam jest dużo hormonów, więc polecam wtedy indyka.
Mhm, tak. Genialnie. Słuchajcie, Ewelina, jeszcze przyjdziesz do naszego programu i poopowiadasz, bo masz na pewno mnóstwo rzeczy i mnóstwo patentów do sprzedania wszystkim mamom, przyszłym mamom i kobietom, które dopiero myślą o ciąży. Ja cię chciałam zapytać jeszcze odnośnie naszej sondy. Jeśli ślub, to DJ czy orkiestra?
O rety, o rety. To zależy też chyba od pary, bo jeżeli rodzice są bardzo dyskotekowi i lubią tańczyć, no to czemu nie? DJ teraz jest takim rozwiązaniem, że jest dość popularny i nam zagra to, co chcemy. Orkiestra, no to jest większa interakcja, chodzą między tymi stołami, ludzie się cieszą. Nie wiem, co ja bym wybrała. Musiałabym się zastanowić i przedyskutować to z partnerem. Myślę, że dwa wyjścia są dobre pod warunkiem, że DJ jest dobry i orkiestra potrafi dobrze śpiewać.
To moja znajoma powiedziała, że ona zrobi taki patent, że na początku będzie DJ, a później będzie orkiestra. Idealne rozwiązanie.
Super.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę, dziękujemy Antonowi.
Dziękujemy ślicznie.
A my teraz sprawdźmy, co warszawiacy wolą. DJ-a czy orkiestrę na weselu.
Na weselu DJ czy orkiestra?
Orkiestra. Orkiestra.
Raczej DJ.
DJ, teraz to DJ bardziej. Chyba że jakaś fajna orkiestra z jajem.
Orkiestra.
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 Orkiestra. Też orkiestra.
DJ zdecydowanie, jestem za muzyką klubową i muzyką trance i no niestety nienawidzę disco polo.
DJ. Orkiestra.
Orkiestra.
Pół na pół?
Zero wesela, zero ślubu.
Na stołecznych ulicach ona, Małgorzata Załoga, nasza redakcyjna koleżanka, która eksplorowała warszawskie ulice, by znaleźć odpowiedź na to jakże nurtujące nas pytanie. Na weselu DJ czy orkiestra? A w studio on, Sebastian Sępka, to Disco Jazda na antenie TO TV. Dobrze, jeśli mógłbyś stać się takim dodatkowym podmiotem tej sondy, to ty osobiście. Wiem, że jesteś młody, masz jeszcze sporo czasu, ale załóżmy, że za jakiś tam czas się hajtasz. Na weselu bierzesz DJ-a czy kapelę?
Ja powiem na takim przykładzie, ponieważ byłem na weselu, na którym było bardzo dużo młodych ludzi i o dziwo sami prosili się o to, żeby puszczać te kawałki jednak disco polowe i żeby jednak była orkiestra, ponieważ jak wiadomo DJ i te nowsze kawałki nie sprawdzają się kompletnie na tych tradycyjnych weselach.
Czyli stare, niezawodne kapele.
Tak, dokładnie.
ale my też Źle jakby odbieramy te kapele weselne, bo jeśli słyszymy kapela weselna, to od razu widzimy wypoconą czerwoną koszulę i pana z wąsem, który jest lekko podchmielony i śpiewa nam oczywiście jakieś sztandarowe numery, szlagiery każdego wesela. A może być fajna, uzdolniona orkiestra.
Ale to też się zmienia. Poza tym to też zależy od naszego wyboru. My musimy bardzo dokładnie sprawdzić kapelę, która będzie dla nas grała. Musimy przesłuchać ich piosenek i sprawdzić, czy na pewno sprawdzi się na naszym weselu.
No dobrze, jak jesteśmy już w tematyce tych wesel, to ja też chciałbym teraz wybrać tę jedną konkretną grupę naszych rodaków, mianowicie gwiazdy, celebrytów, artystów, etc., etc. Czy są w naszym rodzimym showbiznesie gwiazdy, które albo posunęły się krok do przodu i zaprosiły media na wesele, albo po cichu zdradziły zbyt dużo szczegółów z tego ważnego dnia, kiedy stanęły na ślubnym kobiercu i powiedziały sakramentalne tak.
Trzeba przede wszystkim napomnieć o tym, że nawet jeżeli mówią o tym po cichu, to jednak bardzo często są to ustawki z mediami. Zapraszają po cichu paparazzi, żeby pokryjomu zrobiły jakieś zdjęcia, jak wychodzimy z kościoła i wchodzimy na salę.
A informacje przekazali znajomi znajomych, informator tygodnika.
Też, tak, oczywiście. Tłumaczymy się z tego, żeby oczywiście nie wyszło na jaw, że to my zaprosiliśmy media.
A poza tym też warto napomnieć, że to jest bardzo dobra promocja dla gwiazdy, ponieważ my chcemy czytać i oglądać te pierwsze okładki gazet, gdzie gwiazda jest w ślubnej sukni, gdzie ten ślub jest naprawdę sprzedany na 100% i to są naprawdę bardzo duże pieniądze.
I wtedy wchodzi ona, cała w bieli.
Tak, dokładnie.
No, kto pokazał się na okładce w sukni ślubnej albo kto zaprosił media na swoje wesele?
Na okładce na pewno znalazł się Cezary Pazura i Edyta Zając, którzy mieli za sobą już spektakularny ślub i pokazali się na okładce magazynu, pokazali też jakby backstage tego swojego wesela, wszystkie przygotowania i tak dalej.
Konkrety.
No, wtedy Pazura niestety miał słaby moment w swojej karierze, więc uważam, że też to było troszeczkę dla pieniędzy.
Rating do góry.
Tak, oczywiście. A poza tym przez to ludzie zaczynają na nowo o nim czytać, staje się bardziej rozpoznawalny, ludzie przypominają sobie, że o, istnieje taki Pazura, jest bardziej oglądany, za czym idzie, ma też więcej roli w swoim zawodzie.
Okej, ktoś jeszcze?
Tak, oprócz tego mamy oczywiście Tomasz Lubert i Ewa Wojtasik. Wzięli ślub, zaprosili media do kościoła.
Pamiętam.
Doda była wtedy świadkiem tego ślubu, więc dodatkowe korzyści dla mediów, żeby podspykać sobie jakieś ciekawe zdjęcia. No cóż, no gwiazdy bardzo często zapraszają media do kościoła, czy też na wesele, no bo jak mówię, to naprawdę wiąże się z bardzo dużymi pieniędzmi. Takie sesje są naprawdę bardzo drogie, a poza tym gwiazdy chyba bardzo chętnie promują się na tym.
Czas antenowy jest nieubłagany, niestety nasza rozmowa powoli zmierza ku końcowi, ale błagam, jeszcze tak króciutko na koniec, musisz powiedzieć naszym widzom o największej wpadce weselnej, jak już mówimy o ślubach, bo po prostu jest ona no, miażdżąca. Ja nie mogłem uwierzyć, że to się w ogóle wydarzyło w Polsce.
Tak, największe wpadki w Polsce, jakie się zdarzają na weselach, to na pewno to, że dajemy pustą kopertę.
No tak, a to, co się wydarzyło w Radomiu, powiedz, błagam, bo to jest historia, w którą ja nie mogę uwierzyć.
No w Radomiu było niestety bardzo tragicznie na weselu zmarła pani młoda. No i nie było ciekawie.
Co się stało?
No niestety wydarzył się bardzo tragiczny wypadek, o którym lepiej nie mówić. Ale sądzę, że w Polsce w ogóle bardzo dużo zdarza się takich sytuacji. Poza tym bardzo dużo gości przychodzi nieprzygotowanych na wesele, o czym my powinniśmy pamiętać, że jednak idąc na takie wesele powinniśmy być przygotowani, ponieważ my sprawiamy radość tej młodej parze, która wtedy celebruje ten dzień. No na przykład ludzie bardzo często przychodzą tylko i wyłącznie na wesele, a nie przychodzą na ślub, ponieważ za darmo idą się pobawić.
Ale się tam kawaler Sebastian rozgadał. Ja też się rozgadałem. Temat wesel, widzę, jest nam bliski, dlatego jeszcze z pewnością do tego tematu wrócimy. Natomiast teraz skupmy się na tej wspaniałej dwójce. Katarzyna Morawska i Paweł Kondrat, czyli program To Śmieszne i To Social Man już teraz na naszej antenie w programie To Witaj z przeglądem bieżących wydarzeń.
Paweł, ja jestem bardzo ciekawa, co ty dziś dla mnie przygotowałeś?
Mam dla Ciebie przegląd najświeższych plotek z show biznesu. Na pierwszy celownik lecimy z Margaret, która rzuciła chłopaka i portale znają powód, jak się okazuje.
Mhm. No, jestem bardzo ciekawa, dlaczego?
Słuchaj, no dla Margaret to jest ostatnio trudny czas, bo nie dość, że przegrała prawo do reprezentowania Polski na konkursie Eurowizji, no to właśnie ma jeszcze problemy w życiu uczuciowym. Skończył się jej związek z Adamem Zemlerem, producentem telewizyjnym.
Który trwał aż 2 lata, wyobraź sobie, i jak sama Margaret mówiła, był ważnym elementem w jej życiu. Para nie widziała poza sobą świata, no ale w końcu, jak to bywa w takich związkach, dobiła ją codzienność i rutyna.
No właśnie, chciałam zapytać dlaczego. 2 lata, no to długo.
Słuchaj, no Margaret, jak pisze, poczuła, że powinna zakończyć ten związek, wszystko przez pracę. Ona dużo pracuje, ciągle jej nie ma w domu. Adam z kolei pracuje przy programach. Jeden pracuje, drugi pracuje. No i związku nie ma, więc tak to wygląda odnośnie Margaret.
Nie widzą się. Ale z jakim smutkiem to mówisz, Paweł.
No to taka smutna sytuacja jest, bo jestem wielkim fanem Margaret. I słuchaj, jeszcze odnośnie Margaret, słuchaj, dziwne wyznanie też Margaret pojawiło się w sieci, ponieważ okazało się, jaki jest fetysz Margaret i wyszło na jaw.
Mhm.
I wyobraź sobie, że jej fetyszem jest suszarka. I Margaret wyznaje, że godzinami suszę się suszarką.
Ale wiesz może o co chodzi? Bo jak dzieci są małe, to bardzo lubią, kiedy ktoś włącza suszarkę.
Dokładnie.
Więc może z tego jej się wzięło, że pamięta, jak była mała, gdzieś tam w podświadomości, że ta suszarka ją uspokajała.
Dokładnie, dokładnie, słuchaj. Margaret sama mówi, że przede wszystkim mam taki fetysz, że suszę się suszarką. Zwykłą suszarką do włosów, włączam ją na tryb, który nie parzy i tak się suszę 3 godziny, przewracam z boku na bok i czytam sobie książki. Niesamowicie mnie to relaksuje. To mój rytuał, suszarka i książka. I słuchaj, co ciekawe, suszarka pojawia się w wymaganiach i koncertowych, i reklamowych, więc musi być tutaj suszarka, wtedy się pojawia Margaret i wszystko jest, wiesz, fajnie i elegancko. Jest sama zainteresowana i zadowolona.
Ale to ciekawe, wiesz co?
I jak mówiłaś właśnie, też wspomina to z czasów dzieciństwa i mówi, że moja mama mnie usypiała przy suszarce. Do dzisiaj ciepło i ten charakterystyczny szum bardzo mnie uspokaja.
No właśnie.
Potrafię obudzić się o 6 rano, włączyć suszarkę i z powrotem pójść spać.
Ja mam nadzieję, że ty kiedyś przygotujesz nam takie zestawienie, czego gwiazdy oczekują w trakcie swojej trasy koncertowej, czy na przykład na jakichś takich mniejszych występach.
Mhm. Postaram się, postaram się.
Mam nadzieję, że... bo to jest bardzo ciekawy temat. Co jeszcze masz tam dla mnie przygotowane?
Filip Chajzer już nie chce być grubciem.
O, nie z grubciem?
No tak uważają tutaj wszyscy obserwujący go na Facebooku i na Instagramie, ponieważ sam zainteresowany powiedział, że miał liczne komentarze określające tego, jak wygląda. Mówi, że w pracy mówiono o nim pieszczotliwie grubcio. No i w końcu prezenter powiedział dość i Filip postanowił wybrać się na siłownię, tak.
Na siłownię.
I w powietrzu, że już czuć wiosnę i ten wiosenny klimat, więc to chyba idealny moment, żeby coś zrobić.
Może poćwiczyć z naszą fit mamą.
O, na przykład.
Paweł, powoli musimy kończyć, bo ja wiem, że z Sebastianem macie dla nas przygotowany specjalny challenge.
O. Tak, mamy dla Was dzisiaj super challenge.
Więc zapraszam Cię do kuchni, no a Wy już za chwilę zobaczycie, co to jest za niespodzianka przygotowana przez chłopaków, bo my z Olkiem, no niestety nie wiemy, o co chodzi. Daleko.
Tak Kasia powiedziała, tak jej słowo stało się ciałem. Ja niestety, jeśli chodzi o nomenklaturę tych wszystkich challenge'y, jestem troszkę do tyłu. Nie wiem, jak ten challenge się nazywa, natomiast wiem, że dzisiaj będzie jedzone.
Ja też nie.
Czyli można to nazwać tak po prostu potocznie żarcie challenge. O co chodzi, nie wiem, natomiast wiem, że panowie wprowadzili mnie trochę w to wyzwanie i wiem, że musimy zakryć tą czapeczką sobie oczy, a więcej powie Sebastian.
Czapeczka.
Co będziemy robić?
Więc nasi prowadzący zamkną sobie teraz oczy, dokładnie je zakryją, a my będziemy...
O, jak ci ładnie. Ja tak mogę zrobić. Ja zamknę pod spodem oczy.
Tak, będziemy częstować ich smakołykami,
Ale mam nadzieję...
Nic nie widzę, obiecuję.
a nasi prowadzący muszą zgadnąć, co to jest.
Ja mam pytanie, a sami to
Tak, słucham?
Tak?
robiliście, czy to jest przygotowane już?
To już jest...
Tak, to niespodzianka.
A to jest taka niespodzianka troszeczkę.
Jejku, bo ja się trochę boję, Olek, a ty?
Nie wiem, co to
Nie
Jesteście gotowi?
będzie.
bójcie się.
Ja też.
Naprawdę nic nie widzę, więc nie będę oszukiwać.
Kiedy weźmiecie już do ust ten przysmak, musicie zgadnąć, co to jest, obydwoje naraz.
Co to jest?
Zobaczymy, czy jesteście zgodni w tym, co mówicie.
Okej.
Dobra.
Dobra, to ja was otwierać proszę
Więc
Coś pachnie.
buziaczki.
Olek, proszę, i na razie nic nie mów.
Olek.
I teraz Kasia.
Kasia.
Wiadomo.
Dobrze, co to może być?
Co to masz?
Suszony pomidor.
Suszone pomidory, uwielbiam.
Bardzo dobrze, super.
Dobrze!
Pycha.
Drugi przysmak.
Lecimy dalej.
Czekajcie, tylko daj przełknę.
Jeszcze nie pogryzła.
Wiemy, że
A co aż takie smaczne, co?
Dobre.
przygotowaliśmy smaczne smakołyki.
Okej.
Buziaczek. O, do buzi.
Buziaczek.
Bierz do buzi.
Pycha, ale byłem głodny.
Dzisiaj dokarmiamy naszych prowadzących program To Witaj.
Kiełbaska.
Kabanos.
A, kabanos.
Ojejku, ja.
Pyszny, ale jaki dobry.
Dobrze, teraz następny.
Dobra, następne.
Pytają z jakiego mięsa, nie wiem, wołowe? Wieprzowe, przepraszam.
Może kurczaczek.
Oj, to jest takie, słuchaj, mięsiste.
Wiem.
Co to jest?
Serek pleśniowy.
To jest ser pleśniowy,
Taki
Jaki?
tak zwany brie.
bryl, tak.
Bardzo dobrze.
Słuchajcie, jeszcze, macie coś jeszcze?
Mamy smakołyk.
To teraz będzie coś naprawdę smacznego.
O!
Kasia pierwsza, Kasia pierwsza, Olek, nie otwieraj się już tutaj.
Okej, a ja już później otwieram. Okej.
Cytryna!
Nie, to nie jest cytryna.
Nie, to nie jest cytryna.
Limonka.
Dokładniej. Dobrze. Limonka.
Limonka ze skórką.
Ale? Już możemy?
Jeszcze jeden przysmak,
Kasia, zjadłaś całą?
A mogę to wypluć?
ostatni.
<laughs> Możesz.
Możesz, możesz oczywiście.
I ostatni po prostu mamy hiciora dla was.
Jezus, no ja też.
Aż się boję.
No ale nie powiedzcie, kto to jest.
Znając chłopaków.
No hop.
Kto to jest?
Co to jest?
Kto to w mojej buzi siedzi? O nie!
Więc zrobiliśmy takiego psikusa dla naszych prowadzących.
Nie! Surowy czosnek, ale psikusy, to się tam
Ja wyplułam!
Ale jesteśmy.
chłopaki rozhulały. Dzięki, ciekawe panowie, jak ja wyjdę na miasto.
Idealnie.
Ale będę chuchał.
Nie będziemy się całować.
Nie będzie dzisiaj
Nie będziemy się całować. Czosnek podobno jest zdrowy.
Chociaż my możemy, bo już jedliśmy, więc tak. W zimie idealne teraz.
Dokładnie.
Dziękujemy bardzo.
Tak.
Musimy ktoś wymyśleć coś dla chłopaków.
O,
Koniecznie.
O, już się boję.
ja też się boję.
Odwdzięczymy się.
Na pewno szybko się odwdzięczymy. Natomiast Wam teraz podziękujemy za uwagę. Bardzo dziękujemy, że byliście z nami. Pamiętajcie, że program To Witaj na antenie To TV ma swoje miejsce codziennie od poniedziałku do piątku, punktualnie o godzinie 10:50. Jeśli jesteście z nami, jeśli rodzina jest w komplecie, to wszystko jest cacy. Bardzo Wam dziękujemy za uwagę. Bądźcie z nami już jutro.
<laughs> Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Partnerem programu jest firma Lark.